Jedna z moich ulubionych scen w serialu Mad Men mówi więcej o kreatywności niż niejedna książka. E, Jest to moment, gdzie C F O agencji reklamowej wchodzi do pokoju kreatywnych ludzi i widzi, że nic się nie dzieje. Ci śpią, gadają, grają w rzutki. Wkurzony idzie do Dona Drapera, dyrektora kreatywnego agencji, mówi: ci ludzie nic nie robią, o co ci chodzi, nie? No a Don spokojnie patrzy i odpowiada coś w stylu: jesteśmy w tym lepsi od ciebie, mm, a częścią naszej pracy jest być nieproduktywnym, dopóki nie przestaniemy być nieproduktywnymi. Z pozoru to jest y, wymówka, e, ale de facto to czysta prawda, bo kreatywność to łączenie starych rzeczy w nowy sposób. A żeby to zrobić, musisz przejść przez y, dwa etapy. Po pierwsze, zebrać doświadczenie i wiedzę. Potem, po drugie, pozwolić umysłowi znaleźć połączenie. To nieoczywiste. I to jest ważna rzecz. E, Bardzo ciężko jest to wymusić, tą synergię, szukanie połączeń. One przychodzą wtedy często, gdy właśnie przestajesz się starać, gdy śpisz, gdy spacerujesz, gdy rozmawiasz o niczym, gdy rzucasz sobie mm, lotkami w, ten, w ścianę i grasz. Także to wygląda jak prokrastynacja, ale w tle działa coś innego. Twoja podświadomość. Ona łączy, filtruje, przetwarza i nagle trafia się ten pomysł i zastanawiasz się, mm, co jeśli by zrobić to tak? No i wtedy zaczyna się ta praca kreatywna. Mm. Austin Kleon powiedział, że jesteś najbardziej kreatywny wtedy, gdy jesteś najmniej produktywny. Myślę, że Don Draper by się z nim zgodził. E, Ja też się <laughs> zgadzam, bo w kreatywnej pracy jej częścią, częścią tych obowiązków jest nic nie robić. Nie da się być turbo kreatywnym, jeśli masz listę to do tak załadowaną, że tylko przerzucasz kolejne taski z jednego miejsca na drugi. Po prostu nie znajdziesz przestrzeni na to, żeby zrobić coś inaczej. Zgadzacie się? A może macie swoje sposoby na kreatywność? Dajcie znać.